Józef najsprawiedliwszy. Sprawiedliwość jest cnotą moralną, która polega na stałej i trwałej woli oddawania Bogu i bliźniemu tego, co się im należy. Zawierzenie Bogu nie oznacza jedynie wykonania tego, co jest dla nas jasne i zgodne z naszymi kryteriami oraz planami. Zawierzyć się Bogu oznacza ogołocenie siebie, zaparcie się samego siebie. Ponieważ tylko ten, kto gotów jest zatracić się w Bogu, może być sprawiedliwym jak święty Józef. Może podporządkować swoją wolę Bożej woli i w ten sposób realizować siebie. Uczmy się od świętego Józefa sprawiedliwości. Oddawajmy wciąż na nowo Bogu to, co się Jemu należy i powtarzajmy z ufną radością: Święć się imię Twoje.
Bycie chodzącym ideałem nie jest dowodem zdrowia psychicznego. Przeciwnie, człowiek mający odwagę, aby pozwolić sobie na bycie niedoskonałym, ma zdrowszą samoocenę niż ten, który udaje, że wszystko jest z nim w porządku. Często mylimy perfekcjonizm moralny z duchową prawością, definiując swoją wiarę listą rzeczy, których się dla niej wyrzekamy, lub spraw, które załatwiamy kosztem innych, tylko po to, aby przypodobać się Bogu. Serce Józefa uczy nas, że bezinteresowną miłość Boga otrzymujemy za to, kim jesteśmy, nie zaś za to, co robimy. Będąc doskonałymi, nie czujemy się bowiem bardziej kochani. Pragniemy jednak być mniej doskonali, aby być bardziej dojrzali, ponieważ czujemy się wtedy naprawdę kochani.
Józef w momencie swego zwiastowania nie wypowiedział żadnego słowa, a jedynie uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. A to pierwsze uczynił stało się początkiem drogi Józefa. W ciągu całej tej drogi Ewangelie nie zapisują żadnego słowa, jakie wypowiedział. Ale milczenie Józefa ma swą szczególną wymowę. Poprzez to milczenie można w pełni odczytać prawdę, jaka zawiera ewangeliczne stwierdzenie: mąż sprawiedliwy.
Prawda zawsze ukazuje się nam jako miłosierny ojciec z przypowieści. Wychodzi nam na spotkanie, przywraca nam godność, stawia nas z powrotem na nogi, wyprawia dla nas ucztę z uzasadnieniem: ten mój syn był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się.